Mój styl zdrowia to przede wszystkim próba wyeliminowania albo też zminimalizowania stresu. Staram się tak żyć, żeby sobie to równoważyć przyjemnościami. Na przykład kupuję ładne kwiaty, celebruję miłe chwile. Ja bardzo lubię jeść, ale nie jest mi obojętne to, co jem. Lubię kuchnię wegetariańską. Kiedy robię zakupy, czytam etykiety i wybieram ten produkt, który ma mniej konserwantów. Patrzę, jaka jest zawartość tłuszczu. Wybieram jajka ekologiczne. Oczywiście to wszystko wymaga troszeczkę wysiłku i trochę zachodu, ale to jest do zrobienia. Wielki Test o Zdrowiu będzie dla mnie samej takim sprawdzianem tego, co wiem. Jestem ciekawa, jak to w praktyce przełożyć na naszą codzienność, ale nie boję się tej konfrontacji. Gdybym się bała, to bym pewnie, unikając stresu, w ogóle nie przystąpiła do testu.
Wielki Test o Zdrowiu. Poniedziałek, 2 grudnia, godzina 20:20.